Produkcja Nohalopagus. Adam Mickiewicz przedstawia Dziady. Upiór. Serce ustało, pierś już lodowata. Ścięły się usta i oczy zawarły. Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek? Umarły. Patrz, duch nadziei życie mu nadaje. Gwiazda pamięci promyków użycza. Umarły wraca na młodości kraje. Szukać lubego oblicza. Pierś znowu tchnęła, lecz pierś lodowata. Usta i oczy stanęły otworem. Na świecie znowu, ale nie dla świata. Czymże ten człowiek? Upiorem. Ci, którzy bliżej cmentarza mieszkali, wiedzą, iż upiór ten korok się budzi. Na dzień zaduszny mogiłę odwali i dąży pomiędzy ludzi. Aż gdy zadzwonią na niedzielę czwartą, wraca się nocą opadły na sile. Z piersią skrwawioną, jakby dziś rozdartą. Usypia znowu w mogile. Pełno jest wieści o nocnym człowieku. Żyją, co byli na jego pogrzebie. Słychać, iż zginął w młodocianym wieku. Podobno zabił sam siebie. Teraz zapewne wieczne cierpi kary, bo smutnie jęczał i płomieniem buchał. Niedawno jeden zakrystian stary obaczył go i podsłuchał. Mówi, iż upiór, skoro wyszedł z ziemi, oczy na gwiazdę poranną wywrócił. Załamał ręce i usty chłodnemi. Takową skargę wyrzucił. Duchu przeklęty, po co śród parowu nieczułej ziemi ogień życia wzniecasz? Blasku przeklęty, zagasłeś znowu. Po co mi znowu przyświecasz? O sprawiedliwy, lecz straszny wyroku. Ujrzeć ją znowu, poznać się, rozłączyć. I co cierpiał, to cierpieć co roku. I jakem skończył, zakończyć. Żebym cię znalazł, muszę między zgrają błądzić z długiego, wyszedłszy ukrycia. Lecz nie dbam, jak mi ludzie powitają. Wszystkiegom doznał za życia. Kiedyś patrzyła, musiałem jak zbrodzień odwracać oczy, słyszałem twe słowa. Słyszałem co dzień i musiałem co dzień milczeć jak deska grobowa. Śmieli się niegdyś przyjaciele młodzi. Zwali tęsknotę dziwactwem, przesadą. Starszy ramieniem ściska i odchodzi. Lub mądrą nudzi mi radą. Śmieszków i radców zarówno słuchałem. Choć i sam może nie lepszy od drugich. Sam bym się gorszył zbytecznym zapałem. Lub śmiał się z żalów zbyt długich.
Ktoś inny myślał, że obrażam ciebie. Uwłaczam jego rodowitej dumie. Przecież ulegał grzeczności, potrzebie. Udawał, że nie rozumie. Lecz i ja dumny, żem go równie zbadał. Choć mnie nie pyta, chociaż milczeć umiem. Mówiłem gwałtem, a gdy odpowiadał, udałem, że nie rozumiem. Ale kto nie mógł darować mi grzechu, ledwie obelgę na ustach przytrzyma. Niechętne lica gwałci do uśmiechu i litość kłamie oczyma. Takiemu tylko nigdym nie przebaczył. Wszakżem skargami nigdy ust nie zmazał, anim pogardy wymówić nie raczył, kiedym mu uśmiech okazał. Tegoż dziś doznam, jeśli dziką postać cudzemu światu ukażę spod cieni. Jedni mnie będą egzorcyzmem chłostać, drudzy uciekną zdziwieni. Ten dumą śmieszy, ten litością nudzi. Inny szyderskie oczy zechce krzywić. Do jednej idąc, za cóż tyle ludzi muszą obrażać lub dziwić? Cóżkolwiek będzie, dawnym pójdę torem. Szydercom litość, śmiech litościwemu. Tylko, o luba, tylko ty z upiorem powitaj się po dawnemu. Spojrzyj, przemów, daruj małą winę, że śmiem do ciebie raz jeszcze powrócić. Mara przeszłości, na jednę godzinę obecne szczęście zakłócić. Wzrok twój, nawykły do świata i słońca, może się trupie nie ulęknie głowy. I może raczysz cierpliwie do końca grobowej dosłuchać mowy i ścigać myśli po przeszłych obrazach, błądzące jako pasożytne ziele, które śród gmachu starego po głazach rozpierzchłe gałązki ściele. Koniec części upiór.